Przez Chrystusa Pana naszego, przez którego to wszystko, Panie, zawsze tworzysz, poświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam dajesz. Przez Niego i z Nim i w Nim jest Tobie, Bogu Ojcu Wszechmogącemu, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała po wszystkie wieki wieków. Módlmy się. Nawiedzeni przykazaniami upomnieni i boską nauką pouczeni, ośmielamy się mówić.
Wybaw nas, prosimy Cię, Panie, od wszelkiego zła, przeszłego, teraźniejszego i przyszłego, i za pośrednictwem błogosławionej chwalebnej zawsze Dziewicy Bogarodzicy Maryi, błogosławionej Marii Franciszki, wraz z błogosławionymi apostołami Twoimi i wszystkimi świętymi, udziel nam miłościwie pokoju we dni nasze, ażebyśmy pomocą Twojego miłosierdzia wsparci i od grzechu byli zawsze wolni i od wszelkiego zatrwożenia bezpieczni. Przez tegoż Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg po wszystkie wieki wieków. Pokój Pański niech będzie zawsze z wami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Panie Jezu Chryste, jakoś rzekł apostołom Twoim, pokój zostawiam wam, pokój mój dam wam, pokój mój zostawiam.
Się w nim. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan.
Milsi bracia i siostry, dzisiejsze święto Podwyższenia Krzyża Świętego zostało ustanowione na pamiątkę odnalezienia relikwii krzyża przez rzymską cesarzową świętą Helenę, matkę cesarza Konstantyna, który przed bitwą z Maksencjuszem nieopodal murów Wiecznego Miasta ujrzał płonący krzyż i napis: Ty znaku zwyciężysz. Nazajutrz w wyniku jego rozporządzenia na tarczach żołnierzy zostały wymalowane krzyże. Dotychczasowy symbol hańby i śmierci stał się znakiem zwycięstwa, gdyż Konstantyn pokonał Maksencjusza. I w roku 313 cesarz ogłosił edykt mediolański, kładący koniec prześladowaniom wyznawców Chrystusa. Krzyż stał się od tego momentu głównym symbolem chrześcijaństwa. <clears throat> A święty Jan Damasceński, jeden z wybitnych pisarzy chrześcijańskich, zarazem również i doktor Kościoła, pisał, że to krzyż, a nie cokolwiek innego, zwyciężył grzech. Zgładził grzech praojca, pokonał piekło, darował nam zmartwychwstanie. Udzielił siły do wzniesienia się ponad codzienność, ponad samą śmierć. Zgotował powrót do dawnej szczęśliwości. Otworzył bramy raju, Umieścił naturę naszą po prawicy Boga, uczynił nas Jego dziećmi i dziedzicami. Bóg ukochał świat, który stworzył z miłości, do końca go umiłował. Doskonale wiemy, że nigdy ludzkim rozumem nie rozwikłamy tajemnicy krzyża. Jak wszelka tajemnica, pobudza ona wierzących do uwielbienia Boga. Słowa ewangelisty są wymowne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. I spoglądając właśnie na krzyż Chrystusa, widzimy w nim Boże panaceum na nasze grzechy. Widzimy wyciągnięte ramiona tego, którego miłość jest ponadczasowa, niezmierzona i absolutna, który przebacza swoim nieprzyjaciołom i obiecuje Królestwo Niebieskie wszystkim skruszonym na sercu. Krzyż jest ważnym symbolem dla chrześcijanina. Niech będzie wywyższony w naszych wspólnotowych i indywidualnych również modlitwach. Niech będzie dziś wywyższony przez obecność naszą w dzisiejszej uroczystości parafialnej i godne przyjęcie Pana Jezusa w Komunę Świętą. Niech uroczysta atmosfera dzisiejszego święta skruszy również nasze serce. Zachęci nas do odbycia spowiedzi przed Panem Jezusem, do tej postawy.